Cześć, mam na imię Michał, jestem z firmy EKO-SEPT. Dzisiaj mamy porównanie taki przykładzik domów między 90-120 metrów kwadratowych, nowe budownictwo, ogrzewanie podłogowe, rekuperacji, jakby był, to by było wspaniale. Mniej więcej pompa o mocy 5 kW. Zbiornik 200 litrów plus nasz montaż, to jest kwota 29 100 zł brutto. Do tego mamy możliwość założenia instalacji fotowoltaicznej 6 kW, magazyn 10 kW. Do tego magazyn 10 kW Breeze, 20-letnia gwarancja, instalacja PV na falowniku Deye. Koszt takiej instalacji fotowoltaicznej u nas to jest około 39 tysięcy złotych. Bierzemy teraz 29 100 zł za pompę ciepła, 39 tysięcy instalacja fotowoltaiczna plus magazyn energii daje nam kwotę 68 100 zł. Nowy budynek to jest nasz koszt, który musimy ponieść. Możemy zwrócić się o dotację z programu Moje Ciepło. Tutaj jest jeden warunek. Nasz budynek musi spełniać charakterystykę do 55 W na metr kwadratowy. Jeśli tutaj spełnia lub jest delikatnie, że trzeba coś na nowo policzyć, zakładając taki układ, że instalacja fotowoltaiczna i robimy nową charakterystykę, nam też fajnie tutaj zbije tą wartość, więc będziemy mogli starać się o zwrot z programu Moje Ciepło. To jest do nowych budynków, do instalacji pompy ciepła, powietrze, woda. 7000 zł występujemy do takiego zwrotu do Narodowego Funduszu. Dostajemy kwotę 7000 zł. Mamy instalację fotowoltaiczną z magazynem energii, mamy przyłącze stałe do budynku. Występujemy o zwrot z programu Mój Prąd i dodatkowo jeszcze tam ta ulga termomodernizacyjna. Jesteśmy w stanie uzyskać kwotę 21 400 zł. Zobaczmy. 68 100 zł to jest nasze poniesione są koszty. Minus dotacja Moje Ciepło, minus dotacja Mój Prąd plus ulga daje nam kwotę 38 700 zł za instalację pompy ciepła, instalację fotowoltaiczną, instalację magazynu energii w naszym nowym domu. To są oszczędności, jak widzicie, 29 400 zł, czyli Sumując jedną dotację z drugą dotacją, na przykład mamy pompę ciepła w cenie już dwóch, trzech instalacji. Także jeśli jesteście zainteresowani, macie bardzo podobne budynki w granicach 90-120 m2, serdecznie Was zapraszamy. Jesteśmy w stanie tutaj zrobić taką kalkulację na szybko, jak tutaj widzicie, i jeśli te budynki Wasze mieszczą się tutaj pod programy Moje Ciepło, Mój Prąd, to są ostateczne kwoty później po zwrocie dotacji, poniesione koszty na systemy ogrzewania, instalacji fotowoltaicznej, magazynu energii. Oczywiście mamy też w ofercie pompy 7 kW, 9 kW. One są troszeczkę droższe, ta suma tu troszkę pójdzie w górę. No wiadomo, że też byśmy musieli mieć odrobinę większą instalację fotowoltaiczną. Zwrot mniej więcej wtedy będzie, tu cena nam troszeczkę pójdzie w górę, oszczędności będą na tym mniej więcej samym poziomie. Ale te wszystkie budynki, takie 90, 120, 140 metrów, zobaczcie, jakie tutaj można mieć oszczędności i to są nowe budynki. Ja tu nie mówię o programie Mój Czyste Powietrze do budynków modernizowanych, tylko omawiamy program Moje Ciepło, Mój Prąd, nowy budynek i to jest Wasza oszczędność, jeśli zgłosicie się do nas po instalację pompy ciepła, instalacje fotowoltaiczne, magazynu energii. Robimy charakterystykę energetyczną, wyliczamy pod budynek, robimy pełne zgłoszenia do przyłącza instalacji. Jeśli chodzi o pompy ciepła 5 kW, 7, 9 to są pompy z Panasonica, objęte 7-letnią gwarancją. Także serdecznie Was zapraszam do współpracy, do kontaktu. Jesteśmy firmą z Rudy Śląskiej, działamy na terenie województwa śląskiego, także jeśli jesteście stąd, serdecznie Was zapraszamy.